Witajcie! W dzisiejszym odcinku szykowanie przyczep na żniwa. Trochę byłem tutaj niepewny, czy przeszedłem koło garażu, ale przeszedłem. Nawet nie na milimetry. A wszystko dlatego, że tak zapiąłem. Na krótko i na szybko, ale to tylko na podwórko. Nie, tak na pole to bym nie dojechał. Trzeba by było cały czas pod górkę jechać. Ale co robimy? Głównie to tak, trzeba pozamiatać przyczepy i poutykać, bo akurat w tej na przykład są bardzo duże szczeliny. Co to jest utykanie? No właśnie zatykanie tych nieszczelności. Ale przede wszystkim zrobić to, z czym wiąże się największe ryzyko, a więc napompować wszystkie koła. Chociaż nie, nie wszystkie, bo tutaj pochwalę się wam, że zobaczcie. Nowa opona. To nie tylko jedna, po drugiej stronie też jest, kurde, jedna nowa. A reszta ma około 50 lat, ale to nic. Panie, czego tak? Tak się nie robi. O, zobaczymy, czy nie wyszedłem z wprawy. Sprawdzania ciśnienia w oponach na młotek. Nie pamiętam, na ile były pompowane, bo ja tego nie zmieniałem. Ale podejrzewam, że na 1,5. Tu by się też zgadzało na starej, że 1,5 jest. O, tu może być troszkę, troszkę mniej. No i zobaczymy, czy to się pokryje. Czyli ta, która to jest tylnia, lewa czy prawa? Prawa. A do tej przyczepy trzeba będzie zdjąć tę hawajską koszulę. A ona tam hawajska. Bo tu trzeba wchodzić pod przyczepę, bo są na każdym kole praktycznie z odwrotnej strony te maszynki. Wentylki, kapselki. Bo takich zabawek to kiedyś, jak byłem młody, to nie było. Przynajmniej nie pamiętam. Pewnie były, tylko nie wiedziałem, że są. Były takie ręczne manometry. A kiedy Jarek żniwa w ogóle? Za parę dni u mnie będą. Znowu, znowu żniwa, kombajny jest widać. Znowu, znowu żniwa, bizona jest słychać. Nie mam tego na stałe, bo czasami się rower pompuje, a przejściówkę do roweru zgubiłem. O, zobaczymy, ile tam jest. O kurde. Ile mówiłem, że tu ma być? No tu właśnie jest mało, bo pół atmosfery.
Ale jedziemy, nabijamy, przy tych kołach nie ma strachu. Nawet wam powiem, że próbowałem kiedyś wystrzelić takie koło. 6 atmosfer nabiłem. I to nawet nie tak dawno było, bo to było takie stare koło właśnie którejś z tych, które poszło, które dostało nową oponę. Co działam? A czyszczę trochę felgę, bo zdjąłem jeszcze jedno koło z przyczepy i powiem wam, że ono też bardzo nieciekawie wygląda. Ta opona znaczy się. Jak myślicie? Ile ona może jeszcze wytrzymać? Jest sens ją zakładać z powrotem? Może na nią też przyszedł już czas. Wysadź ją w powietrze. Co takiego? Nie no, chociaż w sumie myślicie, że może strzelić przy takim kurde zużyciu? Ja mam słaby kompresor. Ile on tu nabije? 6 atmosfer? Kurde. Ale ona ma druty w sobie, to jest stara stumilka, to gdzie tam walnie? Jakby był kompresor na 12, kurde, atmosfer, to może by strzeliła. Ale nie szkodzi. Wyciągnąłem to koło trochę tak z daleka od zabudowań. Chociaż tu jest felga pełna, więc felga jako taka nie strzeli, jak w tych starych przyczepach, co są te pierścienie. Wziąłem klamerkę od wody. To nie będzie się tak męczył kompresor, żeby nabić to powietrze. Wybuchnie czy nie wybuchnie, to ona i tak się kwalifikuje do wymiany. Dobrze mówię? Ile nam pokazuje ciśnienie? Niecałą atmosferę. Znaczy, że układ po drodze, jakby to powiedzieć, bo tutaj było łatane i taśmą i wszystkim, jest w miarę szczelny. Na razie jeszcze nie ma strachu, bo dopiero się to wszystko zaczyna. Ale żeby dodać efektu, to posypię oponę trochę piaskiem. Jak będzie strzelać, to ten piasek taki fajny, kurde, zrobi efekt specjalny. Dobra, tu zobaczymy. Chodzi kamera, chodzi. Nie pozostaje nic innego, jak się schować. Zobaczyć, czy na klamerce jest wszystko szczelne. Dobra, odchodzimy, bo już może być powyżej 3, to już trochę strach. Dobra, starczy wygłupów. Dobijamy 5. Stoję już za winklem, bo się trochę cykam.
Tam znowu się taka dziurka zrobiła. Bo tak na takie normalne pompowanie 3, 2, 3, 4 to by się to nie stało. Także ciśnienie w przyczepie nowego typu mamy załatwione. Przechodzimy do jej starszej koleżanki D34, Sanok czy coś takiego. Aj, przystroiłem trochę gorszą koszulę od malowania na tą, bo po co prać. A to koło jest bardzo ważne, żeby było dobrze napompowane. No, 2,5. Ja go co roku tak mocno pompuję. O! A dlaczego właśnie to koło pompuje mocniej od pozostałych? Bo ono zjeżdża, jak jest przyczepa pełna, fest naładowana ze zbożem czy z ziemniakami, na takiej łyżce. Zobaczymy, może tak da radę. Że jak? Że kiedyś były tu 3 śruby? Dałem czwartą, ale to jest taka, jaka być nie powinna. Ale wracając do łyżki, zawsze jak byłem młody, to się bałem, że jak nie będzie napompowana, to się przebije o te kanty. Bo wtedy jest bardziej taka spłaszczona. A jak jest napompowana, no to się wcale nie ugina i ładnie sobie na to wjeżdża. Nie, dobrze jest. Ogólnie jak 60 zjeżdżam, to czuć, że trzyma dobrze, nie? Ale tak jakby, kurde, bieg wyskoczył czy coś. I niemiłosiernie zaczęły mi piszczeć hamulce, chyba ten prawy. Jak jadę do tyłu, gdzieś stanąć, zatrzymać się i później jak do tyłu, to jest taki pisk. Może się to nagrało nawet dzisiaj to, a jak nie, to specjalnie spróbuję tak zrobić. Ale tu jeszcze zobaczcie, co przyuważyłem. Brak zabezpieczenia. Trzeba pilnować takich rzeczy, bo jak się gdzieś tam jedzie po asfalcie, czyli po polnej drodze, to może być nie halo. Wyleciało to zabezpieczenie, bo zdejmowałem dyszel do spawania. Tutaj. Widzicie z przodu, bo to taka samoróbka trochę jest. To jedziemy na trawę, żeby tu nie kurzyć powoli, bo na holu mamy przyczepę drugą, takim jakim mamy. Ale tu nie będzie z górki, więc nas nie dogoni, nie wyprzedzi nas.
Zerknę na ropę jeszcze, żeby nie było, że braknie. Nie, pół baku to nie będę dolewał. To na orkę jakby jechać, to tak, a tam z przyczepami to w kilometry jak idzie, to nie jest tak daleko. O, rok temu, jak widzicie, pianką, kurde, uszczelniłem przyczepę. No tak, bo to się fachowo nazywa uszczelnianie. No i pianka lepsza, bo nie chłonie wody. No te szmatki, nie szmatki. Pójdzie deszcz, to trzeba suszyć. Trzeba tylko czyste elektrody wkładać. Starczy. 30 będzie robić tylko jako zapasowy ciągnik. Zobaczcie, jak się tu prosto podpina, jaki jest, kurdy, jakie jest duże wejście. Plusy ma i minusy, bo się bardzo tłucze do przodu, do tyłu, na boki. Ale łatwo się zapina, jak się jest samemu na polu, puści się na terenowy. I jest dużo czasu, żeby tutaj się bawić. No, ta przyczepa długa jest, ale wąska. Koła od stara 6x6 kupiłem na złomie z 15 lat temu. Były po 50 zł. Powiem wam, od tamtego czasu nawet nie w każdym roku je pompowałem, bo nawet jak się ugnie, to ma się co uginiać. Przyczepa dość płytka w środku, ale ponad 3 tony wchodzi. Z 3,5. A na niej łyżkę zakładam na czuja. Wiecie, w 30 to się martwiłem, bo tam hamulce słabe, no w 60 to sam silnik bardziej zatrzyma ciężar. Także mogę zjeżdżać, mogę nie zjeżdżać, ale jak tak nie pchać przyczepa, to trochę jest przyjemniejsze uczucie niż jak tak, kurde, taki ciężar ma się za sobą. A tak w ogóle to trochę mnie martwi zaczep w 60. Zobaczcie, on się jakoś przekrzywił czy coś, jakiś taki jest, duże ma to wejście. W 30 to jakoś się nie rusza, jest stabilny, a tutaj to jakiś taki wydziwiony. Jakby coś zawadziło i go trochę tutaj ten język dolny wykrzywiło. A może się nie rozleci. Jak myślicie? Nie powiedziałem wam tylko o tym, że przez tą akcję spompowania do 6 atmosfer opony, żeby wybuchła, to rozwaliłem od nowa kompresor. No i cóż, to by było na tyle. Skończymy trochę wcześniej, bo kurczę, tak jakoś wyszło. I tak zeszło z tym pompowaniem, ale dłuższy odcinek będzie ze żniw, także trzymajcie się i do zobaczenia. Na razie, cześć!